Cześć, tu Łukasz z grupy Pod Namiot. Dzisiaj na warsztat bierzemy urządzenie Anker Solix C osiemset X, które otrzymaliśmy do testów od dystrybutora tej marki firmy C S I. Jest to stacja zasilania, która ma siedemset sześćdziesiąt osiem watogodzin pojemności i aż tysiąc dwieście watów mocy wyjściowej. Dzięki temu możemy zasilić nią lodówkę, laptopy, telefony, Starlinka i myślę, że wszystko, czego potrzebujemy na kempingu. Nożyk przygotowany, pora na unboxing i zobaczymy, co jest w środku. Pudełko stoi z boku, żeby nam nie przeszkadzało, więc na początku pianka zabezpieczająca. Odkładam ją na bok. Samo urządzenie dość ciężkie, ale jak widzicie spokojnie da radę je rozpakować, zabezpieczone dodatkowo w folię. Co my tu jeszcze mamy? Instrukcja obsługi. Magiczne tekturowe pudełko. Zaraz zajrzymy, co jest w środku. Kabel zasilający do gniazdka dwanaście woltów, czyli do gniazdka samochodowego. Kabel, który będzie przydatny, kiedy będziemy używać solary, oraz klasyczny kabel zasilający dwieście trzydzieści woltów. Dobrze, odsunę na bok akcesoria. Rozpakowujemy główne urządzenie z folii, tak żebyście widzieli wszystkie dostępne porty. Samo urządzenie waży około dziesięć kilo, więc dla jednych jest to lekka stacja ładująca, ponieważ jest dużo mniejsza niż te potężne o mocy kilku tysięcy watów. Z drugiej strony no, nie jest to urządzenie, które można zabrać do plecaka. Jak widzicie, mamy trzy gniazda dwieście trzydzieści woltów. Mamy jedno gniazdo dwunastowoltowe, tak zwane gniazdo zapalniczki, dwa gniazda U S B C oraz dwa gniazda U S B A. Każdy z tych, każdą z tych sekcji możemy włączyć lub wyłączyć osobnym przyciskiem. Jak widzieliście, wszystkie gniazda wyjściowe są na przednim panelu, natomiast na bocznym panelu mamy gniazdo wejściowe do ładowania z dwustu trzydziestu woltów oraz drugie gniazdo, do którego możemy podłączyć kabel, który Wam pokazywałem wcześniej, do ładowania z gniazda zapalniczki samochodu, lub też kabel, który służy do podłączenia paneli solarnych. Ciekawostką w tym urządzeniu jest to, co znajduje się pod klapką, czyli oświetlenie, które możemy wykorzystać na kempingu.
Dwie lampki oraz maszt. Lampki, które ładują się będąc schowane w środku z urządzenia, ze stacji ładowania, które możemy podłączyć tutaj do tego masztu, a sam maszt wkładamy o właśnie tutaj. Wyciągamy go na wysokość, o ile pamiętam, półtora metra i dzięki temu możemy mieć światło na kempingu. Urządzenie już widzieliście. Tak jak wcześniej powiedziałem, jest instrukcja z kodem Q R, żeby ściągnąć ją w wersji P D F. A teraz przejdźmy do podłączenia urządzenia pierwszy raz do prądu. Mam tu przygotowane zasilanie dwieście trzydzieści woltów. Jak widzimy na wyświetlaczu pojawiła się informacja, że jest załadowany do osiemdziesięciu jeden procent. Urządzenie się ładuje. Ostatnią rzeczą, o której chciałbym Wam powiedzieć, to jest to, że możemy zarządzać nim poprzez dedykowaną aplikację zarówno na Androidzie, jak i na komórkach Apple. Jest to unboxing, a nie testy urządzenia, więc film był dość krótki. Podsumowując, co mamy w pudełku? Samo urządzenie, kabel zasilający dwieście trzydzieści woltów, instrukcję oraz kartę gwarancyjną, kabel zasilający do gniazdka zapalniczki, czyli możemy stację ładować w samochodzie, oraz kabel umożliwiający nam podłączenie paneli solarnych. Na pierwszy rzut oka urządzenie wygląda bardzo solidnie, jest dobrze wykonane, plastik wydaje mi się być dobrej jakości. Na testy przyjdzie pora już wkrótce w warunkach domowych, a przy najbliższej wyprawie to będą testy kempingowe już z panelem solarnym. Więc zapraszam do subskrybowania, do lajkowania i czekajcie na kolejne filmy.